Teraz przejdziemy do obróbek trzyosiowych. Omówimy obróbki zgrubną trzyosiową i obróbki wykończeniowe trzyosiowe. I na początku zaimportuj plik P sześć zgrubna trzy D cechy bok do okna alphacam. OK. Teraz na modelu utwórzmy obszar pracy, czyli z zakładki bryły użytkowe wybierz opcję Utwórz obszar pracy na modelu. OK. Obszar pracy jest wymagany przez niektóre postprocesory. Na jego podstawie mogą być odczytywane wymiary przygotówki i przez to, że jest to kostka otaczająca model, ułatwia to trochę dalszą pracę. A jeżeli postprocesor nie wymaga obszaru pracy, to jego ustawienie w niczym nie przeszkadza. Także w pracy z modelami trzy D będziemy wykorzystywali tę funkcję. Sprawdźmy teraz wysokość tego obszaru pracy. Z zakładki C A D wybierz opcję Raport współrzędnych i z pomocą uchwytu koniec elementu kliknij na przykład w tym miejscu. I wartość Z wynosi trochę ponad dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. I teraz tak, załóżmy, że mamy przygotówkę o wysokości sto milimetrów, więc musimy trochę edytować ten obszar pracy. I z zakładki trzy D wybierz opcję Ustaw obszar pracy, wskaż aktualny obszar pracy i jako dół Z wpisz minus sto. OK. I obszar pracy został powiększony, ale załóżmy, że chcemy mieć nadatek na obróbkę na górze części, czyli część przesuniemy delikatnie w dół. Z zakładki Edycja wybierz opcję Przesuń, zaznacz model trzy D i zaakceptuj wybór prawym przyciskiem myszy. OK. I do wskazania punktu bazowego użyj uchwytu koniec elementu i wskaż ten punkt, dolne naroże modelu. I teraz do wskazania nowej pozycji ponownie użyj uchwytu koniec elementu i wskaż ten punkt, dolne naroże obszaru pracy. OK.
Odwołaj polecenie przesuń poprzez kliknięcie prawego przycisku myszy. I teraz dolna ścianka modelu pokrywa się z dolną ścianką przygotówki, a naddatek na obróbkę będziemy mieli na górze. Ustawmy jeszcze materiał. Wybierz trzy D, ustaw materiał, wskaż obszar pracy i jako dół materiału wpisz minus sto. OK. Zapiszmy nasz projekt w folderze szkolenie alphacam. Wybierz plik, zapisz jako i zapiszmy plik pod nazwą P sześć zgrubna trzy D cechy bok. Klikamy zapisz i OK. Mając tak przygotowany projekt, możemy przejść teraz do obróbek trzyosiowych.